Я думав, може, ти. Я думав,
Rozpoczynamy modlitwę.
Дорогі собрані, всіх вітаю на відкритті виставки тут і попросимо, щоб директор пан Jerzy Cybuliński poprowadził.
Witam wszystkich, Wasza Ekscelencjo, czcigodni księża, panie wójcie, drodzy wszyscy, droga młodzież. Może ja tak w skrócie tylko w ogóle aspiracją tej wystawy, wiadomo, zdjęcie, twarze, ludzie, każdy gdzieś te zdjęcie ma w swojej szufladzie. Półtorej roku temu w naszej rodzinie stała się tragedia, zmarł ojciec. Z mamą sprzątaliśmy archiwa, które były bogate w swoich jakby zasobach i znalazłem tam takie zdjęcia Na jedno zdjęcie, na którym było ze 20 parę małych zdjęć i to była Bracka Świecza. Ja mówię do mamy, ja zrobię z tego wystawę. A mama mówi, oj, co ty mówisz, nie? Ja mówię, nie, zrobię. I tak myślę, że tam są ludzie, którzy już nie żyją. Tam Hanna Krapaczowa, inni. To było 35, 6, 7, 8 lat temu. I zawsze, jak mówię, dać trzeba ludziom, którzy są na zdjęciu, żeby jeszcze raz wrócili do życia. Bo tak każdy z nas ma jakieś tam swoje archiwa w domu, trzyma, ale tego nikt nie widzi. A historia naszych przodków też jest ważna. Tradycja, właśnie tutaj ta Bracka Świecza, która jest jakby tutaj taką w tej gminie, parafii dużym takim czymś, nie, który tutaj jakby tą gminę charakteryzuje. I tak jak mówię, to było jakąś aspiracją, żeby z tym tutaj przyjść. I tak chciałem zdążyć przed grudniem, bo wiadomo, w grudniu znowu się zaczyna Bracka i Świecza, także tutaj mieszkańcy tej parafii uczestniczą w tym przedsięwzięciu i dlatego stąd ten mój pomysł. Znowu druga część, bo tu jest na 5 tablicach z tej strony, to jest właśnie ta Bracka i Świecza. Te zdjęcia są może nie jakiejś tam super jakości, z tego tytułu, że one były z bardzo malutkich zdjęć robione. To nie były zdjęcia oryginalne, duże i dlatego musiałem to przez fotografa w dużej rozdzielczości powiększać, kombinować, żeby to wyszło. Tych zdjęć jest 5 tam chyba około 80, 80. One później ja przekażę je dla parafii, także każdy na stronie internetowej będzie mógł sobie pooglądać.
Dziękuję bardzo. Ekscelencjo, szanowni księża, drodzy parafianie, szanowni goście, ja się niezmiernie cieszę, że wystawa trafiła tutaj w nasze skromne progi świetlicy gminnej w Czyżach, a cieszę się podwójnie, bowiem ta wystawa komponuje się z naszym projektem, który realizujemy z Urzędem Marszałkowskim. To są zachowanie niematerialnych tradycji gminy Czyże. I to jest właśnie część tego. Część wystawy naszej pierwszej to są prace studentów Politechniki Białostockiej Wydziału Architektury, którzy ukochali Czyże, <laughs> ukochali miejsce i duch tego miejsca, bo tak nazywa się wystawa, tutaj pozostał. Już trwa niezmiernie kilka miesięcy i to jakby jest wizytówka tego wszystkiego. Ale to, co dzisiaj rano zobaczyłem tutaj, Na wystawie autorstwa Jurka Cybulińskiego jest naprawdę przesympatyczne, takie bliskie, bliskie sercu. Tu są twarze, które znam, które znałem. Niestety już nie ma wśród nas. I ten apel pana Jerzego, żeby młodzież również dokumentowała ten czas, który tak nam bardzo szybko ucieka, to za szybko chyba ucieka, ale my wspólnie z władzami samorządowymi staramy się to, co jeszcze możemy zachować, to, co odtworzyć, chociaż poprzez działalność zespołów artystycznych, które są znane nie tylko w gminie, ale daleko, daleko poza granicami naszej gminy. Staramy się to wszystko jakoś odtwarzać. Dziękujemy serdecznie.
Георгій, скажи, як довго буде вистава?
Ja думаю, że to do końca miesiąca, jeżeli tam nie ma jakichś innych planów.
Nie, nie, nie. Ja innych planów nie mam.
Aha.
Tutaj.
Także буде trwać nawet do połowiny grudnia, jeżeli jest taka. I щодень można tutaj, my wywieźliśmy taką odpowiednią informację teraz, zamieścimy w internecie też, także буде, na pewno буде dostępne.
Куртку наверх.